Siemanko, czy trening do upadku w każdej serii ma sens? Tego dowiesz się w tym materiale. Moja mała prośba, zostaw obserwację, skomentuj, udostępnij, pokaż algorytmowi, że moje treści Ci się po prostu podobają. Przechodzimy do dalszej części materiału. Trening do upadku cechuje się przede wszystkim tym, że trenujemy w każdej serii na sto procent, co powoduje, że z treningu na trening, z tygodnia na tydzień bardzo mocno wzrasta nam zmęczenie naszych mięśni, ale poza tym, że nam wzrasta zmęczenie, to również dajemy naszemu mięśniowi bądź co bądź maksymalny bodziec, maksymalną stymulację. Natomiast nie jest to dawka stymulacji, która jest po prostu warta tego zmęczenia. Dlatego trening do upadku mięśniowego w każdej serii jest jak najbardziej ok, kiedy chcemy wywindować ciężary maksymalnie w górę, kiedy wprowadzamy taki trening na okres kilku tygodni, to znaczy maksymalnie do czterech tygodni, potem mamy deload. Więc w takich dwóch wariantach ten trening ma w ogóle sens. To by było tyle. Jeszcze raz dzięki za obserwację. Widzimy się w kolejnym materiale. Łapa siedzi. Na razie.